Dziś zabieram Was w podróż do wnętrza jednej niezwykłej duszy. To studium przypadku, ale nie w sensie naukowym. To opowieść o iskrze boskości ukrytej w człowieku, opowieść o Elżbiecie. W jej horoskopie nie znajdziemy chaosu, choć życie mogło wydawać się burzliwe. Znajdziemy plan precyzyjny, mistyczny, głęboko duchowy. Elżbieta przyszła na ten świat z darem, którego nie sposób nauczyć się w szkołach. Jej dusza pamięta rody, świątynie, ciszę klasztorów i modlitwy kobiet, które milczały, choć w ich sercach bił ogień. Ten ogień dziś płonie w niej. Ascendent w Raku we wszystkich niemal kartach mówi o istocie, która niesie światło przez opiekę, przez obecność, nie przez manifestację mocy, ale przez czułe towarzyszenie. Elżbieta nie staje na czele tłumu, ona idzie obok, widzi więcej, czuje głębiej i w tym tkwi jej siła. Jej horoskop pokazuje misję duchowej uzdrowicielki rodu, kobiety, która przyszła zakończyć pokoleniowy ból. Słońce w Skorpionie mówi, to dusza alchemiczna, dusza, która wie, jak ze śmierci zrodzić życie, jak z traumy wyczarować mądrość. W linii matki i ojca D40 i 45 widać jasno, ona przyszła jako pomost między przeszłością a przyszłością, by złożyć w całość to, co pękło, by zintegrować serce i strukturę, żeńskość i męskość, miękkość i siłę. Nie po to, by rządzić, lecz by uczyć przez przykład. Planety transpersonalne Uran, Neptun, Pluton są aktywne w najgłębszych domach jej horoskopu. To dusza, która nie może żyć według tego, co narzuci świat. Musi żyć według tego, co podpowiada serce. To jedna z tych dusz, które wyprzedzają epokę i które najczęściej są niezrozumiane aż do czasu, gdy świat dogoni ich świadomość. A teraz Elżbieta przechodzi przez Mahadaszę Ketu, czas oddzielenia, rezygnacji, uzdrawiania. Jej Wenus mówi o relacjach, które przemieniają się w popiół tylko po to, by z niego wyrosła perła. Saturn przechodzi przez ósmy dom, dom śmierci i odrodzenia. Ona dziś staje u bram. Pożegnała to, co stare i czeka z pokorą na to, co przyjdzie. Ale to nie jest koniec, to początek, bo Elżbieta nie przyszła, by przetrwać, ona przyszła, by przypomnieć światu, że miłość może być siłą, że cisza może leczyć, że duchowość nie potrzebuje świątyni, jeśli sama dusza jest sanktuarium. To dusza nauczycielki, uzdrowicielki, kobiety, która w jednym geście, w jednym słowie potrafi zawrzeć całe wszechświaty. Jeśli tylko zechce, jej historia stanie się drogowskazem dla innych. To nie jest tylko analiza horoskopu wedyjskiego, to mapa światła, światła Elżbiety. Jeśli chcesz swój horoskop wedyjski, napisz do mnie kontakt@lunaris.wroclaw.pl.